Masz trzydzieści dwa lata i nadal trzymasz świetną formę. Jaką masz rutynę treningową i oraz dietę?
Na pewno już w tym wieku, w którym ja się znajduję, no wciąż uważam, że, że, że dużo przede mną, ale też już dużo za mną i najważniejsze to, to zachować balans, czyli wiedzieć, w którym momencie można mocniej potrenować, w którym momencie jednak organizm daje znać, że, że trzeba chwilę przystopować i chwilę odpocząć. Na pewno mamy tutaj świetnych specjalistów w drużynie, którzy dbają o to, że żeby dany zawodnik był gotowy na, na, na każdy mecz i był w stu procentach przygotowany. Jeśli chodzi o, o, o moje, moją, moją rutynę, jakiejś większej nie mam. Na pewno skupiam się na tym, żeby, żeby nie jeść świństw i, i, i tego się trzymam już bardzo, bardzo długo. To jest, to jest najważniejsze, żeby te, te, te produkty, które się kupuje, były, były zdrowe, nie były przetworzone i, i na tym na pewno, do tego na pewno przykładam wagę, ale tak jak mówię, wszystko jest dla ludzi. Czasami jak, jak chce się zjeść coś innego, nie ma problemu, ale tak jak mówię, no trzeba, trzeba zawsze mieć ten balans i, i się go trzymać.